Cześć, jestem Leszek, instruktor z Ośrodka Szkolenia Kierowców MeDaL w Radomiu. W dniu dzisiejszym chciałem Wam przypomnieć cztery zasady obowiązujące w strefie zamieszkania. Jeżeli ten filmik będzie dla Was przydatny, bardzo proszę o kciuka w górę i włączenie subskrypcji. Właśnie wjeżdżamy w strefę zamieszkania. Jest to oznaczone tym znaczkiem po prawej stronie. Pierwsza zasada, prędkość. dwadzieścia na godzinę. Maksymalna prędkość w obszarze za, w strefie zamieszkania jest to dwadzieścia na godzinę do odwołania, czyli będziemy wyjeżdżać ze strefy, dopiero skończy się dwudziestka, czyli żadne skrzyżowania nie odwołują tej dwudziestki. Mijamy jedno skrzyżowanie, drugie, trzecie, dziesiąte. Póki nie wyjedziemy ze strefy, mamy cały czas dwadzieścia na godzinę. Kolejnym elementem piesi. Piesi na strefie zamieszkania mają pierwszeństwo. Parkowanie tylko i wyłącznie w wyznaczonych miejscach do tego celu. I ostatnia rzecz, o której trzeba pamiętać, wyjazd ze strefy. Wyjeżdżając ze strefy zamieszkania, włączamy się do ruchu. Czyli musimy wszystkich przepuścić, wszystkim ustąpić pierwszeństwa, bo jesteśmy włączającymi się do ruchu.